Tak to dzisiaj wygląda. Już który to? dziesiąty października, ósmy czy któryś tam października. No już wszystkie większe cukinie, które się nadają do jedzenia, zabrałem. Są jakieś małe, które nie zdążyły dorosnąć i pewnie nie zdążą. Niestety. Może foliak jakbym tu zrobił, to by se porosły. No tu, tu obczyszczony, bo to tu nic. No, dynia. Dynię zostawiłem, moja siostra sobie ją. No tam jest dynia. O kurde, no <laughs> uszkodziłem mi. Dynia, no jest mała dynia. Powinna być wielka dynia, a jest mała. No. No. A od sąsiada dostałem krzaki czerwonej porzeczki. Będą sobie tutaj rosły. Tu jeden, a tu drugi. Mam nadzieję, że drzewo je nie zasłoni za bardzo, nie zacieniuje, żeby miały tu dosyć światła, żeby rosnąć. Nie wiem, ile tu potrzebuję światła. No nie mam gdzie indziej już tego posadzić. Tu nie będą przeszkadzać kosiarką, by się wjechało, jakbym chciał kosić. O. Tu niestety nic, za późno. Na tym krzaku jeszcze jest jakaś mała cukinia, której nawet nie ma co zrywać do jedzenia. Dlatego zostawiam jeszcze, może jak mrozu nie będzie z tydzień, może coś będzie. No, a tu, no, tu, tu dalej drzewko, no, liście ma, no tamte już rzuca liście. A co tu? A, na koniku zrobiła się pajączyna. Hmm. Ile much się nałapało i tego, nie wiem, czy to będzie widać. Czy się wyostrzy obraz sam na te muchy. Ale tu jest pajączyna i pełno much. Ja chyba muszę takie, takie no, płaskowniki porobić w wielu miejscach, żeby pająki miały gdzie sobie pajączyny robić. I nie będzie much. A co? A, tu kolejna dynia. Tu gdzieś była dynia. A jest mała dynia. Jest mała dynia. No, no tu z tej grządki cukinii <laughs> nie będzie. Tam jest mała cukinia. No. Nawet nie warto zrywać. No. Drzewko. No tutaj było pełno cukinii, ale już za późno na nie. No tu, tu mała cukinia, no co to jest, co tu się dzieje z tymi liściami? Czemu on nie odbiera światła? Bo już go jedzą. Jedzą go. Nic już z tego chyba nie będzie.
Nie wiem, czy tą cukinię w ogóle zabierać. Ostatnio jak zabrałem takie, to zgniły po kilku dniach w domu. No. A. A tutaj wysprzątałem kanciapę. Jeszcze rzeczy po mojej, od mojej matki, jak zawaliła, to w sumie cała działka była zawalona. Ale tego, no, szkoda było trochę wywalać. O, osa mi jakaś lata, czy coś. Nie. Szkoda było to wywalać. Dopiero jak zrobiłem miejsce, żeby to gdzieś prze... bo to doniczki różne takie małe, większe, wie... mniejsze, większe, pełno doniczek. Same doniczki. I w końcu może mogę tutaj zrobić jakąś może toaletę. No, no to by było na dzisiaj tyle.